Witajcie kochani na moim kanale Nieznana Ścieżka. Ja mam na imię Katarzyna i dzisiaj przychodzę z przepięknym odczytem dotyczącym węzła północnego z Waszą przyszłością, z kompasem duszy. Z kierunkiem, w którym mamy wzrastać, choć nie jest to łatwa droga. I energia węzła północnego Rahu mówi nam o tym, gdzie nasza dusza chce się znaleźć. Do czego wzywa nas nasza dusza, co jest naszym przeznaczeniem. I choć jest to nieznane terytorium, a my niestety nie mamy mapy, to jesteśmy wołani, tak? Zobaczmy sobie dzisiaj, pomyślmy wspólnie, gdzie chcemy się znajdować, na przykład za 2 lata, 5 lat, 10 lat. I potraktujmy te nasze pragnienia, tą naszą tęsknotę za czymś więcej, jako drogowskaz, który ma nas doprowadzić do celu. Być może będziemy musieli wyjść poza granice strefy komfortu, znanego terytorium, co może być przerażające, ale sprawdźmy razem, jakie doświadczenia chce mieć dusza, która tutaj przyszła, jakie informacje do nas przyjdą. Jest to kontynuacja odcinka z węzłem północnym. Ja sobie tylko jeszcze zapalę tą świeczuszkę albo wymienię, żeby nam się dwie paliły. Dobra. I już będziemy wspólnie sprawdzać, co potrzebujecie tutaj usłyszeć. Jaki będzie rozwój waszej duszy, jakie lekcje, talenty do rozwinięcia, co musicie wiedzieć. Sprawdźmy. Koniecznie dajcie mi znać, jak to przesłanie z wami rezonuje, co będziecie brać dla siebie. I zaczynamy. As buław, sprawiedliwość, dziewiątka monet. Pięknie zaczynamy. Dwójka kielichów, przebudzenie, karta księżyca, król monet, siódemka monet i siódemka buław. Na dnie talii mamy rycerza buław. Ja tylko sobie zbiorę myśli i już będziemy sobie opowiadać na temat celu waszej duszy.
Dobrze, zacznijmy od asa buław, sprawiedliwości i dziewiątki monet, bo tu jest przepiękna informacja o tym, że Twoja dusza ma w tym życiu nauczyć się działać z poziomu inspiracji, ale też w zgodzie z prawdą. To jest linia, można powiedzieć, o działania z poziomu wewnętrznego ognia i wolności. As buław to jest taki nowy impuls. To jest bardzo taka twórcza energia, nowy rozdział w życiu. To jest takie życie, które powstaje z wewnętrznego tak. Sprawiedliwość to wewnętrzny kodeks. Symbol, można powiedzieć, życia w zgodzie z własnym sumieniem, etyką, równowagą. To jest też działanie między sercem a rozsądkiem. Natomiast dziewiątka monet, piękna karta niezależności, mówi mi o wolności wyboru. I Twoja dusza tutaj powinna się uczyć, że samowystarczalność może współistnieć z miłością, a działanie z poziomu prawdy daje Wam prawdziwe spełnienie. Dla mnie, jakby to podsumować, to jest droga ku autentyczności, niezależności, wolności finansowej, emocjonalnej i duchowej, która rodzi się z integralności i z tego, że jest z nas iskra, która nas woła do działania. Przyjrzyjmy się dwójce kielichów, sądowi ostatecznemu i karcie księżyca. Tutaj mamy niewątpliwie spotkanie z drugim człowiekiem, ale też ze sobą, ze wyższym ja w prawdzie. Uczycie się tworzyć relacje, które nie opierają się na obowiązku czy kontroli, ale na autentycznym przepływie, na zgodzie wartości. Sąd ostateczny w centrum tego rozkładu jest idealny, ponieważ mówi o przebudzeniu waszej duszy, o momencie, w którym zaczynasz rozpoznawać, po co tu jesteś naprawdę, czego potrzebujesz. Natomiast księżyc uczy cię jeszcze, abyś ufał swojej intuicji, abyś wszedł w tajemnicę, to co nie jest logiczne, ale czujesz, że jest prawdziwe. Księżyc mówi, że ta ścieżka jeszcze nie jest, nie wiadomo, gdzie ona prowadzi. Jest wiele znaków zapytania, nie wszystko jest wiadome, ale ta ścieżka jest mistyczna, emocjonalna. Nie musisz wiedzieć wszystkiego, by zrobić pierwszy krok. Wystarczy, że czujesz, że twoje to jest twoje. Natomiast pięknie, bo wy w tym życiu macie szansę na oświecenie, na przebudzenie. Wasza dusza uczy się też rozpoznawać tą prawdę serduchem, a nie tylko oczami.
Król monet, siódemka monet, siódemka buław. Można powiedzieć, że to jest taka praktyka tutaj tej drogi, bo król monet, wy wiecie, to jest budowanie z trwałych struktur, materializacja wizji. To już nie jest taki przymus, tylko stabilność i świadomość wartości. Siódemka monet to jest zdecydowanie nauka cierpliwości i rozumienia, że wszystko jest procesem i ma swój czas. A siódemka buław jest to wiara w siebie pomimo prób. Zaufanie, że Twoja ścieżka jest unikatowa i nie porównuj się do nikogo innego. Twoja dusza musi się nauczyć stabilnie utrzymywać kurs, nawet gdy wokół Ciebie ludzie nie rozumieją, dlaczego wybierasz to, co wybierasz. Rycerz buław nadaje tutaj taką, można powiedzieć, postawia kropeczkę nad i i mówi, że Twoja dusza potrzebuje ognia, radości, pasji, tworzenia, aby czerpać życia. Nie z obowiązku, nie dla uznania, ale dlatego, że coś Cię naprawdę woła. Przyjrzyjmy się teraz talentom, darom, które mi się tutaj pokazują. Przede wszystkim odwaga twórcza. As i rycerz buław tu jest taki silny impuls do kreacji, zdolność do inspirowania innych, ten ruch, odwaga. Kolejny talent to jest ta prawda, równowaga, silnie rozwinięta etyka, rozsądek. To jest też takie poczucie, że można sobie zaufać. Jesteście albo będziecie niezwykle samodzielni, niezależni, z dużym potencjałem do osiągnięcia stabilności finansowej, przedsiębiorczości, pracy na własnych zasadach. Karta przebudzenia. Może się tak zdarzyć, że w tym życiu dokonacie skoku kwantowego, przebudzenia do wyższej rzeczywistości. To może być oświecenie, to może być kierunek pracy z intuicją, duchowe wglądy, zwłaszcza z księżycem. Tutaj szeroko pojęta praca z intuicją, channelingiem, głębokie rozumienie drugiego człowieka, poszerzanie połączenia z wyższym ja. Macie tutaj potencjał ogromny w tym kierunku. I myślę, że też macie taki talent do tworzenia pięknych partnerskich relacji, które nie są na zasadzie takiej zależności. Myślę, że w tym wcieleniu, moi drodzy, przede wszystkim służycie prawdzie, swojej prawdzie. Nie potrzebujecie nic udowadniać, że coś potraficie, tylko chcecie tworzyć tak po prostu, bo to jest wasza ścieżka.
Ważne jest, aby odnaleźć równowagę między sercem a światem, między wolnością a stabilnością, między marzeniami a rzeczywistością. I musisz pamiętać, że prawdziwa siła nie rodzi się z kontroli, tylko z tej wewnętrznej spójności, kiedy działasz z poziomu inspiracji i uczciwości. Natomiast zdecydowanie też niesiesz kontrakt, bo w poprzednich życiach dostaję taki komunikat, że miłość mogła być dla Ciebie pewnego rodzaju zadaniem, obowiązkiem lub kontraktem. I w tym życiu spotykasz, można powiedzieć, osoby, które otwierają Twoje serce w sposób, w jaki nikt do tej pory nie otwarł. Natomiast macie potencjał do tego, żeby w Waszym polu pojawiły się osoby, z którymi mieliście kontrakty i te relacje nie będą łatwe. Jestem bardzo ciekawa, co o tym myślicie, jak ten rozkład z Wami rezonuje, co bierzecie dla siebie, która część jest dla Was. Koniecznie dajcie mi znać w komentarzu, bo tak jak mówię, taki rozkład kolektywny, jeśli chodzi o intencje naszej duszy, to robię chyba pierwszy raz, mówię kolektywnie. Bardzo Wam dziękuję za to, że jesteście ze mną. Dajcie znać, jak tego typu rozkłady Wam się podobają. Czy chcecie na przykład jakiś odcinek, w którym będziemy patrzeć na niektóre relacje. O, niektóre relacje, jeśli chodzi na przykład o relacje z rodzicami, z dziećmi, z partnerami, czy to tymi biznesowymi partnerami, czy partnerami w sensie takich związków romantycznych, małżeństw. Możemy też coś takiego zrobić. Natomiast no, tu jest piękne przesłanie i najważniejszą wiadomością jest to, że macie szansę na przebudzenie w tym życiu, takie głębokie. I to jest chyba największa wartość, którą możecie wynieść z tej inkarnacji. Tego przebudzenia, tego otwarcia do innej rzeczywistości życzę Wam i sobie. Zapraszam oczywiście po więcej na mój kanał. Dajcie znać, że jesteście ze mną i jak zawsze do zobaczenia.
Had me in your possession. Had you swimming inside my affection. But with you, I came second. So I cut off the connection. And now you're calling me, holding your heart there inside your hands. You say I'm where you wanna be, but you're out of chances. No, you don't get to come back, crying over the love that you had. Maybe nice try, maybe next time you'll hold on to what you have. No, you don't get to show up. Teary-eyed saying I'm all you want. Maybe nice try, maybe next time you won't sleep on a good love.